Ok. Treść zadania: A i B rzeczywiste, A plus B jest 1, A do trzeciej i B do trzeciej są wymierne. Należy udowodnić, że A jest wymierne i B jest wymierne. Jak A plus B jest 1, to A kwadrat plus B kwadrat plus 2ab też jest wymierne. A kwadrat plus A do trzeciej minus B do trzeciej jest wymierne oraz A do trzeciej plus B do trzeciej jest wymierne. I biorąc pod uwagę to i to, dostajemy, że 3ab jest wymierne. Tą liczbę wymierną odejmujemy od tej, albo tą od tej i dostajemy różnicę wymiernych wymierna. A z tego w ogóle nie skorzystaliśmy. A a do trzeciej minus b do trzeciej jako a minus b razy a kwadrat plus ab plus b kwadrat jest wymierna. Tu jest wymierna, ponieważ jest a kwadrat plus b kwadrat wymierna i ab wymierna. To dostajemy, że a minus b jako a do trzeciej minus b do trzeciej przez a kwadrat plus ab plus b kwadrat też iloraz dwóch liczb wymiernych jest wymierna. No i na koniec, jeżeli a minus b jest wymierne i a plus b jest wymierne, no to 2a też jest wymierne, jak dodamy stronami sumę dwóch liczb wymiernych. Jak odejmiemy, to 2b też jest wymierne, a więc a jako 1 druga wymiernej wymierne i b wymierne. No i to jest koniec zadania. Nie trzeba wchodzić w potęgi wyższe. Tak naprawdę w tych trzech linijkach jest główna obserwacja, do której no warto było dojść do tego, że to wyrażenie jest wymierne. Jak się to dostaje, bo mamy a plus b wymierne i a minus b wymierne, to od razu dodając stronami dostajemy, że a wymierne, odejmując stronami, że b wymierne.